Lecicie how much is outfit?
Buty dwa tysiące Balenci, spodnie tysiąc złotych Balenci, bezrękawnik Balenci tysiąc pięćset, coś
Kurwa, jego mać.
No coś takiego.
takiego. Bluza Zary, szara, t-shirt pod spodem biały, pewnie tam wiesz, jakieś pięć stówek, nie?
No, no. O kurwa.
Samochód, a to już na pewno mniej niż buty.
Ile będzie samochód?
No i deska mam jeszcze. Ile to taka z Decathlonu teraz? No tak, z trzy koła, tak z trzy koła.
No z trzy, z trzy koła? Trzy koła, coś takiego. Deskę dziewczyny, girl, to nie wiem, ile taka? Z osiem stówek, nie?
Ka?
Coś takiego.
Takiego, tak z osiem stówek.
Koszulka z lumpa, tutaj ma dziurkę, kosztowała mnie sto złotych. Pasek taki opium, kurwa, stówka. Spodnie Dickies, siusiaki, stówka i buty Rick Owensy. Tak, nie mówimy ceny, nie mówimy ceny, bo jeszcze będzie przypał na lepszy.
Trochę, trochę, no nie.
Właśnie, żeby lipy nie było.
Tak, no i plecaczek Carhartt.
No właśnie, dobra, śpieszno się, ze szkoły wracamy ogólnie.
No tak.
Ze szkoły.
Yy, I tak, ze szkoły wracamy.
Tak.
Dobra, pokażę wam teraz outfita do ocenki.
Okej, dobra, dobra, dobra.
I... Dobra, dobra, daj, coś się kurwa nagrywa, nagrywa.
Ej, dobra, dobra.
Jak oceniacie tych ziomali?
No ten ma grzywkę na Mareczka, też kiedyś taką miałem w latach, jak w latach młodości.
Też taką miałem. Każdy tak miał, stary.
Tak, każdy tak miał?
Każdy to przechodził.
Jakich outfity? Jakby ubrałbym wszystko. To bym ubrał w poniedziałek, to we wtorek, a to, to w środę. To ostatnie w tym dresiku.
Ale ja czwartek, piątek, sobota właśnie, no. Tak, no myślę, że tak.
Tak? No to będziemy się wymieniać.
No. Można, można, nie?
Można, no.
Można.
Pewnie, że można.
Można.
Dobra, to teraz robię wam po tej, żeby ktoś inny was ocenił, co wy na to?
No spoko.
No spoko.
Wyjebane mamy.
Poczekaj.